Na konferencji Ruchu Palikota. Proszę naszych gości. Robert Biedroń, Ruch Palikota, Renata Durda, Niebieska Linia, bardzo proszę, do środeczka. Wiktor Dynarski, Fundacja Transfuzja, Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej i Tomasz Szypuła, Kampania Przeciw Homofobii. Dzisiaj spotykamy się, aby mówić o mowie nienawiści i o nowelizacji ustawy, którą niebawem złożymy do laski marszałkowskiej. Robert Biedroń.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. To dla nas bardzo ważna chwila jako osób działających w organizacjach pozarządowych, osób, które od dawna apelują razem z instytucjami międzynarodowymi o to, żeby polski rząd, żeby polskie państwo w końcu przestało, zaprzestało praktykę decydowania, komu należy się lepsza ochrona prawna, komu mniejsza ochrona prawna i w związku z tym e, tę ochronę prawną w jakiś sposób e, znormalizowało i sprawiło, żeby grupy społeczne, które narażone są na dyskryminację, na mowę nienawiści, na przestępstwa motywowane nienawiścią, były chronione. W związku z tym chcemy Państwu dzisiaj przedstawić jako parlamentarzyści, ale przede wszystkim jako organizacje pozarządowe, projekt nowelizacji kodeksu karnego. Projekt nowelizacji kodeksu karnego tak naprawdę zawierający kosmetyczne zmiany, jeśli chodzi o zmiany w kodeksie karnym, ale zmiany fundamentalne, jeśli chodzi o ochronę przed przestępstwami motywowanymi nienawiścią wobec różnych grup społecznych. Dzisiaj sytuacja wygląda tak, że e, jeśli chodzi o ochronę przed przemocą, groźbami karalnymi, e, nawoływaniem do, do nienawiści na tle różnic z jakiegokolwiek powodu, znieważania, mamy ochronę tylko wybranych grup. Mamy ochronę ze względu na przynależność narodową, etniczną, rasową, polityczną, wyznaniową czy bezwyznaniowość. Chcemy ten katalog dostosować do standardów międzynarodowych zgodnie z rekomendacjami Komitetu Praw Człowieka O N Z, O B W E, Rady Europy, żeby ten katalog poszerzyć o inne grupy, które dzisiaj, jak pokazuje praktyka dnia codziennego i moi koledzy i koleżanki pokażą to na przykładach ze swoich środowisk, które reprezentują, żeby poszerzyć o następujące grupy: płeć, tożsamość płciową, wiek, niepełnosprawność i orientację seksualną. Nic poza tymi zmianami nie, zosta- nie, nie jest przez nas proponowane. Chodzi o poszerzenie tego katalogu.
O zasadności tego poszerzenia powiedzą moi koledzy i koleżanki, ale chciałem Państwu powiedzieć, że ten projekt był szeroko konsultowany przez wiele lat. My pracowaliśmy, ja jeszcze jako działacz organizacji pozarządowych, ale moi koledzy, koleżanki pracują, pracowali razem z nami przez wiele lat nad tym projektem. On był konsultowany podczas konferencji, które były organizowane na temat tych zmian, był konsultowany podczas spotkań z Ministerstwem Sprawiedliwości. Opinie na temat tego projektu wyraził Sąd Najwyższy, pozytywne opinie wyraził prokurator generalny, Rzecznik Praw Obywatelskich. Ten projekt zyskał także poparcie autorytetów wśród karnistów, profesor Filar, profesorka Eleonora Zielińska, profesor Monika Płatek. Co do zmian w kodeksie karnym w tym zakresie panuje także dość duża zgodność, jeśli chodzi o kluby poselskie. Dlatego mam nadzieję, że ten projekt zostanie poparty nie tylko przez posłów Ruchu Palikota, przez posłów Sojuszu Lewicy Demokratycznej, którzy zapowiedzieli poparcie dla tego projektu, ale także dla, przez Platformę Obywatelską, przez Prawo i Sprawiedliwość, przez Solidarną Polskę i przez P S L. Bo jest to projekt, który nas wszystkich, nas wszystkich, bez względu na wiek, niepełnosprawność, tożsamość płciową, poglądy polityczne, nas wszystkich będzie chronił. Nas wszystkich jako obywateli. Dlatego apeluję o szerokie poparcie tego projektu, o jak najszybsze procedowanie nad tym projektem, bo sprawa jest pilna, a o tym, jak bardzo ważna, powiedzą moi koledzy i koleżanki z organizacji pozarządowych. Dziękuję bardzo.
Proszę pani Renata Durda, Niebieska Linia.
Reprezentuję organizację pozarządową, która zajmuje się na co dzień przemocą w rodzinie, ale tutaj w tej koalicji przeciwko mowie nienawiści występuję także jako ekspert, który zajmuje się przemocą wobec osób niepełnosprawnych, starszych i wobec kobiet. Jak zajrzycie Państwo do uzasadnienia tego projektu, to zwrócicie uwagę na to, że boleśnie brakuje w nim danych dotyczących przemocy wobec osób starszych, wobec osób niepełnosprawnych czy wobec kobiet. Tu głównie polskie dane dotyczą zjawiska przemocy w rodzinie. Tych danych nie ma. Wstyd, że dane dotyczące przemocy wobec osób niepełnosprawnych i mowy nienawiści z powodu niepełnej sprawności pochodzą z takich krajów jak chociażby Bułgaria, ale Polski na liście tych krajów zbierających te dane do tej pory nie ma i najwyższa pora, żebyśmy się na tej liście znaleźli, bo bo to już po prostu pora na to. Ale na pewno jest tak, że jeśli nawet nie możemy podać twardych danych dotyczących tego, jak często organy ścigania, policja, wymiar sprawiedliwości interweniowały w sprawach dotyczących mowy nienawiści czy przemocy wobec osób niepełnosprawnych czy wobec osób starszych ze względu na ich wiek, na ich szczególną cechę charakteru, to na pewno możemy opisać pewną rzeczywistość w Polsce. A rzeczywistość jest taka, że mówimy także z mównicy sejmowej, już jeszcze nie w tej kadencji, mam nadzieję, że w tej kadencji to się nie powtórzy, ale mówimy o osobach starszych, że Jest to niepotrzebny balast ekonomiczny. Mówimy o tym, że osoby starsze zabierają miejsca na rynku pracy osobom młodszym. Słyszymy na ulicy, kiedy politycy także mówią o wstrętnych staruchach, którzy podchodzą do nich, czegoś chcą i czegoś żądają, bo im się to należy. To samo dotyczy osób niepełnosprawnych. Bardzo często w Polsce jest tak, że niepełnosprawność jest traktowana jako balast ekonomiczny dla zdrowego społeczeństwa. No i wreszcie coś, co Państwo znacie z, z rzeczywistości, z oglądu tej rzeczywistości, czyli przemoc wobec kobiet. Te dane w uzasadnieniu dotyczą głównie przemocy w rodzinie, ponieważ ona wyraźnie pokazuje, bo te dane są zbierane, w związku z tym tu wyraźnie pokazuje to, że ofiarami przemocy w rodzinie są głównie kobiety, sprawcami przemocy w rodzinie są głównie mężczyźni. Dosyć często w różnych środowiskach mówi się o tym, no ale przecież mężczyźni w rodzinie także doświadczają przemocy. Tak, to prawda, ale bardzo często doświadczają tej przemocy dlatego, że mają cechy kobiece. E, zwykle w rodzinie mężczyzn traktuje się źle, dlatego że są babami, nie spełniają ról męskich. To wtedy spotyka ich przemoc, nie dlatego, że spełniają swoje role jako mężczyźni. E, zwróćcie Państwo uwagę, że te cechy przypisywane kobiec, kobietom i kobiecości silnie pokazują w naszej kulturze, że możemy stosować przemoc i fizyczną, i psychiczną, ale też przemoc słowną wobec tych osób, ponieważ te cechy są traktowane pejoratywnie.
Wiktor Dynarski, Fundacja Transfuzja.
Dzień dobry Państwu. My jako Fundacja Transfuzja braliśmy udział w pracach nad projektem głównie pamiętając o osobach transpłciowych, które często padają ofiarami zbrodni z nienawiści ze względu właśnie na swoją tożsamość płciową, często także na ekspresję, ale głównie ze względu na swój transpłciowy, najczęściej transseksualny status. Niestety my jako organizacja nie posiadamy żadnych danych dotyczących zbrodni z nienawiści w Polsce, głównie dlatego, że nie istnieje taka kategoria tego typu przestępstw, w związku z czym nie, nie mają one specjalnej, specjalnego określenia i są bardzo trudne do zidentyfikowania. I tak naprawdę jedyna możliwość, aby zbrodnia transfobiczna, czy właśnie ze względu na czyjąś to, tożsamość płciową, w jakiś sposób została rozpoznana jako transfobiczna, potrzeba do tego niestety uwagi medialnej. I te, tego typu sytuacje mają miejsce na całym świecie. Ja również reprezentuję organizację Transgender Europe, która zajmuje się prawami człowieka, praw osób transpłciowych w Europie. My prowadzimy od dwa tysiące ósmego roku monitoring morderstw na tle transfobicznym i niestety od dwa tysiące ósmego roku te liczby wciąż wzrastają. Mniej więcej co roku zgłasza się O trzydzieści do pięćdziesięciu morderstw, zabójstw na tle transfobicznym więcej niż rok wcześniej. W tej chwili od dwa tysiące ósmego roku mamy zidentyfikowanych na całym świecie ponad siedemset siedemdziesiąt morderstw osób transpłciowych właśnie ze względu na ich transpłciowy czy transseksualny status. I są to liczby zastraszające, a wzrost liczb po, e, oznacza, że nie tyle wzrasta e, samo zgłaszanie tych przestępstw, co właśnie e, nastroje wokół transpłciowości i transseksualności są coraz bardziej negatywne w społeczeństwach, zarówno zachodnich, jak i wschodnich, to, jest, to są statystyki globalne. W Polsce mieliśmy w zeszłym roku jedną sprawę, która została wychwycona przez organizację Transfuzja właśnie dzięki, e, dzięki mediom. Osoby transpłciowe, które zgłaszają się do naszej organizacji, nie chcą przestępstw na tle transfobicznym zgłaszać policji, ponieważ boją się powtórnej wiktymizacji i boją się tego, że i tak nie zostaną rozpoznane jako ofiary. W związku z czym bardzo nam zależy na tym, żeby ten projekt wszedł w życie i żeby osoby transpłciowe wreszcie no niestety mogły odetchnąć, biorąc pod uwagę ich szczególny status w polskim społeczeństwie.
Proszę, pan Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej.
Tak, dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie. Reprezentuję Stowarzyszenie Nigdy Więcej. To jest niezależna, neutralna politycznie organizacja o charakterze antyrasistowskim, monitorująca przejawy rasizmu, przejawy ksenofobii, także szerzej dyskryminacji, a także przejawy neofaszyzmu w Polsce. Te działania o charakterze monitoringowym prowadzimy już od lat. Publikujemy rezultaty na łamach magazynu Nigdy Więcej i na łamach cyklicznego wydawnictwa pod nazwą Brunatna Księga. I ta Brunatna Księga no, pokazuje taki dosyć przykry aspekt życia codziennego, życia społecznego w naszym kraju. Pokazuje, że agresja, agresja werbalna, ale także agresja fizyczna jest, no, jest elementem życia codziennego. Nietolerancja na co dzień jest, no, jest ważnym, istotnym społecznie problemem w naszym kraju. Przy czym ta agresja miewa rozmaite podłoże. To może być agresja na tle rasy czy, czy pochodzenia etnicznego, może być to także agresja na tle stylu życia, czy, czy przekonań religijnych, czy orientacji seksualnej. Ta lista potencjalnych, tak, pretekstów jest, jest, jest dosyć niestety długa.
Ona dotyczy właściwie wszystkich tych, którzy należą w naszym kraju do jakiejkolwiek mniejszości, wszystkich tych, którzy w jakiś sposób odróżniają się od takiego schematu tak zwanego prawdziwego Polaka, który to schemat jest taką bardzo wąską kategorią, wykluczającą bardzo, bardzo wiele grup i bardzo, bardzo wiele grup mniejszościowych poza, poza nawias wspólnoty. Przez ostatnie dwie dekady zarejestrowaliśmy pięćdziesiąt przypadków śmiertelnych, pięćdziesiąt zabójstw z powodu nietolerancji, z powodu uprzedzeń na tle, na tle rozmaitych uprzedzeń w naszym kraju. To są te zabójstwa motywowane ideologicznie przede wszystkim. Zarejestrowaliśmy kilka tysięcy przypadków pobić na tym tle, przy czym zdajemy sobie sprawę z tego, że to, co udało nam się udokumentować, co udało nam się zarejestrować w Brunatnej Księdze, to jest tylko czubek góry logowej, góry lodowej. To jest tylko element znacznie, znacznie szerszego, znacznie poważniejszego zjawiska, z którym, tak jak powiedziałem, mamy do czynienia na co dzień. Na pewno instrumenty prawne nie rozwiążą tego problemu, nie zlikwidują tego problemu z dnia na dzień, ale mogą przyczynić się do, do eliminowania zjawiska nietolerancji, zjawiska ksenofobii z naszego życia. Na pewno szwankuje egzekucja już istniejących przepisów artykułu dwieście pięćdziesiątego szóstego i dwieście pięćdziesiątego siódmego Kodeksu Karnego. Nawet w ramach istniejących przepisów można by znacznie lepiej niż do tej pory przeciwdziałać tym zjawiskom, ale treść, obecna treść tych, tych, tych przepisów no też nie wyczerpuje skali zjawiska, nie, nie wyczerpuje tych wszystkich pretekstów dla przejawiania agresji, dla, dla, dla różnych przejawów nietolerancji. Dlatego no, moja obecność tutaj nie powinna być odczytywana jako, jako deklaracja poparcia politycznego dla tej czy innej grupy, ale po prostu poparcia dla sensownej inicjatywy, która może no, poprawić polskie prawo, jeśli chodzi o przeciwdziałanie agresji, ksenofobii, nietolerancji. Dziękuję bardzo.
I Tomasz Szypu-, Szypuła, Kampania przeciw homofobii.
Szanowni Państwo, mówimy o sprawie bardzo istotnej i dowodem tego jest wyrok z ostatniego czwartku Trybunału w Strasburgu, który w sprawie Vejdeland i inni przeciwko Szwecji uznał, że mowa nienawiści względem gejów i lesbijek, motywowana, jakby której podłożem jest orientacja seksualna, te, należy się takim działaniom działanie ze strony państwa i ochrona ze strony państwa. I Trybunał w swoim wyroku powiedział i podkreślił, że dyskryminacji z powodu orientacji seksualnej, mowie nienawiści z tego powodu należy się taka sama ochrona jak w przypadku na przykład mniejszości etnicznych czy, czy walki z rasizmem. Tak jak wcześniej tutaj było powiedziane, polska policja nie prowadzi statystyk na przykład jeśli chodzi o orientację seksualną czy tożsamość płciową, ale nie jesteśmy bezbronni. My jako organizacje pozarządowe publikujemy raporty. To jest raport bardzo świeży z grudnia zeszłego roku o przemocy, właśnie homofobicznej przemocy. I ten raport pokazuje, że geje i lesbijki w Polsce doświadczają przemocy stale. Przemocy na przykład słownej czy, czy, czy nękania słownego doświadczyło aż dziewięćdziesiąt trzy procent osób, które wzięły udział w tej, w tej ankiecie. siedemnaście procent doświadczyło przemocy fizycznej, a dwadzieścia pięć procent było szturchanych, popychanych albo w jakiś inny sposób fizycznie też tutaj ich godność została poniżona. Więc to, jeśli chodzi o, o, o grupę społeczną, na rzecz której moja organizacja pracuje, są dane zastraszające. Więc projekt tej ustawy jest z punktu widzenia gejów, lesbijek, osób biseksualnych, transpłciowych bardzo istotny, a także ważne jest to, żebyśmy wypełnili postanowienie Trybunału w Strasburgu, bo do tego nas zobowiązuje ten wyrok.
Proszę o podsumowanie, poseł Robert Biedroń.
Więc proszę Państwa, to oczywiście jest tylko zarys problemu, przed jaki, z jakim na co dzień borykają się organizacje pozarządowe, policja, prokuratura. Chciałbym jednak podkreślić, że ta nowelizacja tych trzech artykułów sto dziewiętnastego, dwieście pięćdziesiątego szóstego i dwieście pięćdziesiątego siódmego jest też o tyle ważna, że często dochodzi do takich sytuacji, że zarówno policja, jak i prokuratura, jak i sądy odmawiają e, śledztwa, wszczęcia postępowania czy e, wydania wyroku, twierdząc, że te grupy społeczne, które zostały tutaj wspomniane, nie są, ochron- nie są objęte ochroną prawną. Można oczywiście dochodzić swoich, swoich praw na drodze cywilnoprawnej, ale jak Państwo wiecie, jest to całkiem inny tryb, całkiem inny sposób i nie widzę żadnych powodów i e, takich powodów nie widzi Rzecznik Praw Obywatelskich, nie widzi e, Prokurator Generalny, nie widzi e, Komitet Praw Człowieka, O B W E, Rada Europy, nie widzą organizacje pozarządowe i praktyka dnia codziennego pokazuje, że dużo bardziej skuteczną drogą, dużo bardziej praktyczną drogą jest, jest droga prawo, prawnokarna, kiedy to prokuratura, sądy, policja mają narzędzia do tego, żeby przeciwdziałać przestępstwom motywowanym nienawiścią, znieważaniom czy nawoływaniem do nienawiści w stosunku do różnych grup. I chciałem jeszcze tylko dodać, Że pewnie jak Państwo zapytacie niektórych z polityków, to oni natychmiast e, polecą w taką nutę populistyczną i powiedzą nagle, że tutaj chcemy dołożyć kaganiec i zabronić krytykowania na przykład środowisk kobiecych, czy środowisk gejowsko-lesbijskich, czy osób niepełnosprawnych. Nie, proszę Państwa, tu nie chodzi o kaganiec. Tutaj chodzi o przestępstwo, kiedy polityk, kiedy osoba publiczna, kiedy Kowalski nawołuje do nienawiści w stosunku do danej grupy, apeluje o to, żeby na przykład palić na stosie gejów, a mieliśmy już takie do czynienia z takimi nawoływaniami, czy na przykład e, pałować gejów, czy na przykład właśnie tutaj kwestie związane z osobami niepełnosprawnymi, czy kobietami, takich przykładów jest bardzo, bardzo wiele, to wtedy można stosować tego typu przepisy. To nie jest ograniczanie e, wolności słowa, to jest pokazywanie, że państwo nie daje przyzwolenia na nawoływanie do nienawiści, na podżeganie do nienawiści, na, e, na wszelką przemoc stosowaną w stosunku do danej grupy społecznej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Jeśli są pytania, to bardzo proszę. A jeśli